Chrzan to wieloletnia roślina o wysokiej wartości ekonomicznej, szeroko wykorzystywana zarówno w kuchni, jak i w medycynie. Ostry smak i aromat sprawiają, że jest popularnym składnikiem potraw różnych kuchni narodowych. Chrzan dodaje się do sosów, dressingów do sałatek oraz używa jako przyprawy do surowych owoców morza. Oprócz zastosowania w kuchni, chrzan ma również znaczące korzyści zdrowotne. Zawiera biologicznie aktywne związki, w szczególności flawonoidy, które przyczyniają się do wzmocnienia układu sercowo-naczyniowego. Chrzan zawiera również kwasy fenolowe, salicylowe, cynamonowe, wanilinowe, kawowe i ferulowe o wyraźnych właściwościach antyoksydacyjnych. Jednak podczas tradycyjnego mielenia chrzanu te korzystne związki szybko ulegają rozkładowi pod wpływem podgrzewania. Lotne izotiocyjaniany ulatniają się, a związki fenolowe ulegają utlenieniu, co negatywnie wpływa na jakość produktu końcowego. Aby rozwiązać ten problem, specjaliści firmy GlobeCore opracowali technologię mielenia chrzanu z wykorzystaniem młynów koloidalnych CLM. Zasada działania młynów koloidalnych CLM opiera się na systemie wirnik-stator. Podczas obróbki pomiędzy wirnikiem a statorem generowane są silne siły ścinające, które zapewniają intensywną dyspersję, homogenizację i rozdrabnianie chrzanu do jednorodnej, pastowatej masy. Stopień rozdrobnienia jest taki, że poprawia i przyspiesza interakcję mikroskopijnych cząstek chrzanu z innymi substancjami podczas procesu ekstrakcji. Ponadto młyny koloidalne GlobeCore oferują szereg innych zalet. Do tych zalet należą system chłodzenia, który zapobiega przegrzewaniu się produktu i zachowuje wszystkie biologicznie aktywne substancje chrzanu, możliwość regulacji szczeliny między wirnikiem a statorem, co pozwala uzyskać wymaganą teksturę produktu końcowego, elementy mające kontakt z produktem wykonane ze stali nierdzewnej, co zapewnia czyste i bezpieczne przetwarzanie chrzanu, a także szeroki zakres wydajności. GlobeCore produkuje modele o wydajności od kilkudziesięciu do kilku tysięcy litrów na godzinę, które dzięki kompaktowym wymiarom i łatwej obsłudze można płynnie zintegrować z istniejącymi liniami produkcyjnymi. W ten sposób mielenie chrzanu za pomocą młynów koloidalnych GlobeCore pozwala zachować prozdrowotne właściwości chrzanu, poprawić jakość produktu końcowego oraz zapewnić stabilną konsystencję. A z jakimi wyzwaniami mierzy się Twoja firma produkująca żywność? Podziel się nimi w sekcji komentarzy. Więcej informacji na temat technologii i urządzeń GlobeCore do mielenia chrzanu znajdziesz, klikając w link w pierwszym komentarzu lub odwiedzając naszą stronę internetową www.globecore.com.